Modlitwa wstępna. O chwalebny święty Antoni, Ciebie Bóg obdarzył wielkim i zaszczytnym przywilejem wspomagania ludzi. Tysiącom zwracających się do Ciebie z różnymi kłopotami udzielałeś pomocy. Umierającym niosłeś pociechę, trędowatym uwolnienie, chorym zdrowie, studentom jasną myśl, żeglującym bezpieczny port, uwięzionym wolność, okradzionym własność, a gubiących ich zgubę. Kto zresztą zdoła zliczyć tych wszystkich, którzy przez Ciebie otrzymali pociechę i pomoc? Uciekamy się więc do Ciebie i błagamy o pomoc i radę w tych sprawach, które pragniemy Ci przedstawić. O chwalebny święty Antoni, którego Kościół obdarzył zaszczytnym przydomkiem męczennika pragnienia. Wyproś mi u Boga łaskę, bym odrzucił wszelkie samolubstwo, a pragnął jedynie chwały Boga Najwyższego, spełnienie Jego świętej woli i zbawienie swej duszy. Wyjednaj mi łaskę, bym zrządzenia opatrzności przyjmował chętnie, z miłością i spokojem. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święty Antoni Padewski,
Módl się za nami.
Święty Antoni, przyjacielu serdeczny Dzieciątka Jezus,
Módl się za nami.
Święty Antoni, sługo Matki Niepokalanej,
Módl się za nami.
Święty Antoni, wierny sługo świętego Franciszka,
Módl się za nami.
Święty Antoni, mężu świętej modlitwy,
Módl się za nami.
Święty Antoni, perło ubóstwa,
Módl się za nami.
Święty Antoni, lilio czystości,
Módl się za nami.
Święty Antoni, obrazie posłuszeństwa,
Módl się za nami.
Święty Antoni, miłośniku życia ukrytego,
Módl się za nami.
Święty Antoni, gardzący chwałą ziemską,
Módl się za nami.
Święty Antoni, wzorze miłości Bożej.
Módl się za nami.
Święty Antoni, zwierciadło cnoty.
Módl się za nami.
Święty Antoni, kapłanie według serca Bożego.
Módl się za nami.
Święty Antoni, za wiarę gotów na męczeństwo.
Módl się za nami.
Święty Antoni, filarze Kościoła Świętego.
Módl się za nami.
Święty Antoni, apostole dusz ludzkich.
Módl się za nami.
Święty Antoni, bojowniku wiary.
Módl się za nami.
Święty Antoni, nauczycielu prawdy.
Módl się za nami.
Święty Antoni, potężny kaznodziejo Ewangelii.
Módl się za nami.
Święty Antoni, nawracający grzeszników.
Módl się za nami.
Święty Antoni, pogromco występków.
Módl się za nami.
Święty Antoni, aniele pokoju.
Módl się za nami.
Święty Antoni, odnowicielu dobrego obyczajów.
Módl się za nami.
Święty Antoni, zwycięzco serc.
Módl się za nami.
Święty Antoni, opiekunie uciśnionych.
Módl się za nami.
Święty Antoni, postrachu złych duchów.
Módl się za nami.
Święty Antoni, wskrzeszający umarłych.
Módl się za nami.
Święty Antoni, przywracający rzeczy zgubione.
Módl się za nami.
Święty Antoni, chwalebny cudotwórco.
Módl się za nami.
Święty Antoni, święty całego świata.
Módl się za nami.
Święty Antoni, ozdobo zakonu serafickiego.
Módl się za nami.
Święty Antoni, wesele dworu niebieskiego.
Módl się za nami.
Święty Antoni, drogi u Boga nasz pośredniku.
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święty Antoni.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Niech pomoże ludowi Twojemu, prosimy Cię, Panie, przez zacnego wyznawcy Twego błogosławionego Antoniego, nabożna ustawiczna modlitwa, który by nas na tym świecie Twej łaski godnymi uczynił, a przyszłym wieczną radość dawał. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Cuda świętego Antoniego, nawrócenie heretyka. Między słuchaczami Antoniego znajdował się jeden z przywódców miejscowej sekty. Wszelkie usiłowania świętego, aby heretyka nawrócić, spełzały na niczym. Szczególnie poddawał on wątpliwość rzeczywistą obecność Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza.
Wszystkie dowody Antoniego zostały podważone. Wierzyć to mi nie wystarczy, mówił heretyk. Chcę widzieć. Niedowiarek posiadał konia. Więc Antoni zaproponował mu pewne doświadczenie dotyczące zwierzęcia. Ustalono, iż koń nie otrzyma jedzenia przez trzy dni i jeżeli wtedy nie tknie jedzenia, a odda hołd Jezusowi w Najświętszym Sakramencie, to wtedy heretyk uwierzy i będzie innych nawracał. Na oznaczony dzień tłumy zeszły się na rynek, obok siebie stanęli Antoni z Najświętszym Sakramentem i heretyk z owsem. Następnie przyprowadzono konia i podawano mu owies. Wygłodzone zwierzę uklękło najpierw przed Najświętszym Sakramentem, dając dowód na rzeczywistą obecność Pana Jezusa w sakramencie ołtarza. Skruszony heretyk publicznie wyznał swoje winy, a cud ten utwierdził w wierze wiele osób. Pragnę udzielić błogosławieństwa Bożego za przyczyną i wstawiennictwem świętego Antoniego wszystkim parafianom, gościom i naszym przyjacielom. Pragnę, aby to błogosławieństwo towarzyszyło zawsze, ilekroć będziecie modlić się do świętego Antoniego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Przez przyczynę i wstawiennictwo świętego Antoniego niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki.
Święty Antoni, patronie nasz, Święty Antoni, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami.